Nauczanie domowe. 5 lipca. Księga Rodzaju, rozdział 28, wersety od 10 do 22. Kiedy Jakub wyszedł z Beerszeby, wędrował do Haranu. Trafił na jakieś miejsce i tam się zatrzymał na nocleg, gdyż słońce już zaszło. Wziął więc z tego miejsca kamień i położył go sobie pod głowę, układając się do snu na tym właśnie miejscu. We śnie ujrzał drabinę opartą na ziemię, sięgającą swym wierzchołkiem nieba oraz aniołów bożych, którzy wchodzili w górę i schodzili na dół. A oto Pan stał na jej szczycie i mówił: Ja jestem Pan, Bóg Abrahama i Bóg Izaaka. Ziemię, na której leżysz, oddaję Tobie i Twemu potomstwu. A potomstwo Twe będzie tak liczne jak proch ziemi. Ty zaś rozprzestrzenisz się na zachód i na wschód, na północ i na południe. Wszystkie plemiona ziemi otrzymają błogosławieństwo przez Ciebie i przez Twych potomków. Ja jestem z Tobą i będę Cię strzegł, gdziekolwiek się udasz. A potem sprowadzę Cię do tego kraju, bo nie opuszczę Cię, dopóki nie spełnię tego, co Ci obiecałem. A gdy Jakub zbudził się ze snu, pomyślał: prawdziwie Pan jest na tym miejscu, a ja nie wiedziałem. I zdjęty trwogą rzekł: o jakże miejsce to przejmuje grozą. Prawdziwie jest to dom Boga i brama do nieba. Wstawszy więc rano, wziął ów kamień, który położył sobie pod głowę, postawił go jako stelę i rozlał na jej wierzchu oliwę. I dał temu miejsce nazwę Betel. Natomiast pierwotna nazwa tego miejsca była Luz. Po czym złożył taki ślub: Jeżeli Pan Bóg będzie ze mną, strzegąc mnie w drodze, w którą wyruszyłem, jeżeli da mi chleb do jedzenia i ubranie do okrycia się, jeżeli wrócę szczęśliwie do domu ojca mego, Pan będzie moim Bogiem. Ten zaś kamień, który postawiłem jako stelę, będzie domem Boga. Jakub jest w drodze. Opuszcza Palestynę i wędruje na północny wschód. Po drodze wydarza się coś, co zwraca szczególną uwagę tego, który nosi pamięć obietnicy, którą Bóg złożył jego ojcu i dziadkowi. I do tej obietnicy odwołuje się właśnie to wydarzenie, to widzenie. Jakub nie ma dotychczas takiego doświadczenia. A tutaj Bóg wchodzi w coś, do czego zaprosił już jego przodków. Wchodzi z propozycją.
Wchodzi z interwencją. Jakub nie miał takiego doświadczenia Boga, więc zaczyna się tego uczyć. Zaczyna dostrzegać, że sen może być sposobem, w jaki Bóg przemawia. I w tym śnie otrzymuje objawienie, które jest związane z miejscem, z obrazem i z pewną treścią. Pierwsza część to miejsce. Jest zdziwiony, że właśnie tutaj objawia się Bóg i próbuje nawet to miejsce nazwać. Nazywa Dom Boga, Betel. I próbuje to sformułować, co zobaczył. To jest brama do nieba. Zatem pierwsze doświadczenia, jakie nosi Jakub, muszą być wyartykułowane, muszą być nazwane, muszą być uzewnętrznione, bo przecież to było jego bardzo wewnętrzne, bardzo osobiste. A tutaj nagle ten kamień staje się symbolem spotkania z Bogiem. Ten kamień staje się pamiątką objawienia. I ten kamień zostaje na tym miejscu jako znak i próba nawiązania kontaktu, ponieważ Jakub z kolei, słysząc to, co Bóg mówi, zaczyna myśleć, pewnie tu wrócę. Jeżeli wrócę, to ten kamień będzie dla mnie znakiem, że to miejsce jest szczególne. To miejsce jest szczególnym w moim życiu i w tym rozwoju duchowym, który przez to wydarzenie stał się dużo bardziej dynamiczny. Obok miejsca jest obraz. Obraz drabiny. Obraz właściwie nie do końca jasny dla Jakuba. Owszem, miał tam aniołów, którzy wchodzili i schodzili. Mógł to interpretować jako Boże działanie, Bożą interwencję, jako Boże przychodzenie właśnie w tym miejscu. I pewnie zatrzymał się, no bo nie mógł pójść dalej. My natomiast wiemy, że Jezus odwołuje się do tego właśnie widzenia, że ta drabina to jest Jezus. Jakub tego nie rozumiał, natomiast my możemy to rozumieć. I w tym znaczeniu objawienie, które otrzymał, jest nie tylko dla niego, ale również dla następnych pokoleń. I zobaczmy, jak daleko w pokoleniach to objawienie sięga. Jak daleko ono się wypełnia i w jaki sposób naprawdę przez wieki można to wydarzenie, ten sen, ten obraz zinterpretować. I trzeci element tego objawienia to jest obietnica. Obietnica potomstwa, obietnica ziemi, obietnica błogosławieństwa. Widzimy, to są obietnice pokrywające się z tymi, które otrzymał Abraham.
I dzięki temu Jakub wchodzi w ślady swojego dziadka i swojego ojca. Dzięki temu on uczy się, co to znaczy współdziałać z Bogiem. Jest zaskoczony. Mówi, to miejsce jest miejscem objawienia, a ja nie wiedziałem. To wyrażenie podkreśla jego naukę, podkreśla jego konieczność otwartego serca na to, żeby Boga poznawać, rozumieć i w końcu z Nim współpracować. I ten ostatni element jest właśnie deklaracją Jakuba. Jeżeli będę miał wszystko, co zostało tutaj powiedziane, jeżeli to błogosławieństwo będzie mi towarzyszyć, Bóg będzie moim Bogiem. Ten Bóg, który stał u szczytu drabiny, ten, który przemawiał, będzie też moim osobistym Bogiem. Łatwo też zauważyć, że to jest ten kolejny etap w historii objawiania się Boga i człowieka, który zaczyna rozumieć coraz więcej z Boga. Tu, w tej scenie, w tym śnie, Bóg przedstawia się jako Bóg Abrahama i Izaaka. Minie troszkę lat, ale już niebawem będzie się przedstawiał jako Bóg Abrahama, Izaaka i Jakuba. I właśnie to miejsce, to wydarzenie, ta sytuacja powoduje, że Bóg nie będzie się wstydził nosić imienia tego trzeciego, którego jako patriarchę powołuje, aby zrealizować swój plan. Jak ty uczysz się Boga? Jak odkrywasz te miejsca, w których działa? Jak rozumiesz obrazy? Jak przyjmujesz obietnice i jak na to reagujesz? Co jest symbolem twojego spotkania? Co jest tym kamieniem, który potwierdza? Tak Bóg objawia się. Bóg mówi do mnie. Bóg zaprasza mnie do przymierza. I jakie są elementy związane z tym, co przejąłeś od twoich dziadków, od twoich rodziców, a ty dokładasz do tego to poznanie Boga, które powoduje, że Bóg twoje imię zestawia ze swoim, że tak się przedstawia. Jestem Bogiem, który objawił się i który przyjmuje imię tego, któremu się objawia. To jest niesamowite działanie Boga, którego my się mamy nauczyć, ty się masz nauczyć. Że Bóg nie jest Bogiem anonimowym. Bóg nie jest Bogiem statystycznym. Bóg jest Bogiem osobowym, który budując relacje, nawiązując je, przyjmuje tę osobę, której się objawia i imię tej osoby jest wpisane w Bożą rzeczywistość. Niech twoje imię będzie tak bardzo wpisane, że te pamiątki, te miejsca, te obrazy będą już tylko jakimś elementem czegoś, co jest dużo ważniejsze, że Bóg jest twoim Bogiem, a twoje imię jest w imieniu Boga.